Bóg oświadcza, utoruję ścieżkę nawet w głębinach rozpaczy. Przygotowuję się do odsłonięcia lepszej okazji niż ta, o którą żarliwie się modliłeś. Pozostań cierpliwy w swoim zaufaniu do mnie, ponieważ pilnie kształtuję wszystko dla Twojej korzyści i mojej boskiej chwały. Odpowiedz Amen, jeśli Twoja wiara pozostaje niezachwiana. Przesłanie Boga do Ciebie dzisiaj rozbrzmiewa. Kiedy życiowa podróż staje się uciążliwa, pamiętaj, że moja miłość nigdy się nie chwieje, nawet pośród przeciwności. Ciemność służy jako preludium do świtu, a każde wyzwanie, któremu stawiasz czoła, jest płótnem dla mojego blasku, aby świecił w tobie jaśniej. Powstrzymaj się od rozpaczy w trudnych chwilach, bo tak jak słońce niezmiennie wschodzi, tak ty będziesz odkrywać jasność i nadzieję z każdym nowym dniem. Zaufaj tej podróży i miej wiarę w obietnicę nowego początku. Bądź pewien, że jestem u Twego boku, prowadząc Cię i pocieszając na każdym kroku. Wszechmogący zna dokładny czas, miejsce, osobę i odpowiedź na Twoje modlitwy. Zaufaj Mu. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym zrozumieniu. Uznaj Go na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Przysłów 3, 5 czerwca skomentuj Amen, jeśli wyznajesz tę wiarę. Panie, w ten nowy dzień składam moją wdzięczność. Wysoko wywyższam Twoje imię, bo przewyższa wszystkie inne. Wzywam imię Jezusa na każdą dolegliwość i każde utrapienie w moim ciele i duszy. Kiedy zmęczenie i zwątpienie zaczynają się pojawiać, Duch Święty przypomina mi o Twojej życzliwości. Nawet gdy wymyka mi się to z oczu, będę wołać o Twojej prawdzie. Będę stał niezachwianie i głosił, że jesteś moim uzdrowicielem. W imieniu Jezusa mówię i oddaję Ci całą chwałę. Amen. Bóg ogłasza, wkrótce zrozumiesz doskonałość swojego czasu i konieczność wydarzeń, które rozwijają się dokładnie tak, jak muszą, aby poprowadzić Cię do miejsca, które jest Ci przeznaczone. Jeśli wierzysz w to, odpowiedz tak. Bóg przekazuje Ci, nie napotykasz tego przesłania przez zwykły przypadek. W jakim stanie jest obecnie Twoje serce? Czy jest obciążone, zmęczone, zmęczone, złamane, puste lub samotne? Czy jesteś obleżony ciężarem swoich przewinień i zniechęcony pustymi zapewnieniami tego świata? Pozwól Jezusowi nieść Twoje ciężary i uzdrowić Cię ponad Twoje najśmielsze wyobrażenia.
On nie tylko naprawia fragmenty, które Mu powierzasz. On obdarza cię zupełnie nowym sercem, uzdrowionym, rozgrzeszonym i pulsującym życiem. Skomentuj Amen, jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem. Jeśli Bóg wymaga, byś czekał, to musisz. Bóg stara się ci coś objawić. Opatrzność Boża dotyka każdego aspektu twojego życia. Kiedy oddajesz wszystko w ręce Boga, On ma cel dla twojego istnienia, który poprzedza wszelkie plany, które sobie wymyśliłeś. Czasami twoje własne plany muszą ulec załamaniu, aby boski cel mógł zatriumfować. Trwaj niezachwianie w wierze nawet w najbardziej trudnych okresach swojego życia. Skomentuj Amen, jeśli się zgadzasz. Księga Rodzaju 28:15 zapewnia: oto ja jestem z tobą i będę cię strzegł, dokądkolwiek pójdziesz, i sprowadzę cię z powrotem do tej ziemi. Nie opuszczę cię, dopóki nie uczynię tego, co ci obiecałem. Przestań wątpić w Bożą miłość do ciebie. Bóg wybrał cię, abyś chodził po tej ziemi, ponieważ dostrzegł w tobie dobroć. Co więcej, wybrał cię ponownie, gdy poświęcił swojego Syna, pragnąc cię odkupić i uznać za swoją własność. Ponumerował każdy kosmyk włosów na twojej głowie. Jego miłość do ciebie jest niezachwiana i nic na tym świecie nie może zerwać tej więzi. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało. Co się stało? Jana 1, 1 marca. Bóg jest naszą twierdzą i siłą, zawsze obecnym schronieniem w trudnych czasach. Dlatego nie musimy się bać. Nawet jeśli świat się rozpadnie, a góry spadną kaskadą do serca morza, nawet jeśli wody zaryczą, a góry się zatrzęsą. Psalm 46, 1-3 zapewnia nas o tym. Bóg dał ci wgląd w twoją przyszłość. Początkowo twoje serce przepełniała nadzieja i radość, gdy zasiał w tobie to pragnienie. Od tego czasu czas wyczerpał twoje siły, a ty wołasz do Boga, zastanawiając się, kiedy to się stanie. Jednak Bóg nalega, aby Jego obietnica przetrwała. Trzymaj się tej wizji. Warto czekać. Jestem na skraju jej ponownego rozpalenia. Dziś Bóg zapewnia, zachowaj niezachwianą wiarę w dążeniu do cudu. Twoje modlitwy i prośby o przemianę i wyzwolenie nie umknęły Bożej pamięci.
Za kulisami Bóg organizuje i aranżuje wydarzenia w Twoim imieniu. Twój przełom jest bliski. Powiedz Amen, jeśli to akceptujesz. Oświadczam, że niezależnie od burz i dolin, które przemierzam, będę wychwalać Twoje imię, Boże. Od szczytów do dołów będę podnosić swój głos, ponieważ Twoja dobroć jest niezaprzeczalna, a Twoja wierność podtrzymuje mnie w każdej próbie. Wyrażam wdzięczność za to, że jesteś niezmiennym źródłem siły i życzliwości w moim życiu. Drogi Boże, ten rok rozciągnął mnie do granic możliwości. Od moich relacji po wzorce myślowe, stary sposób życia nie jest już zgodny z moją istotą. Zastanawiałem się nad powodem, ale zdałem sobie sprawę, że to Ty, Panie. Nie pozwalasz mi czuć się komfortowo w sytuacjach, które mają być tymczasowe. Usuń z mojego życia tych, których muszę usunąć i dodaj tych, których uznasz za niezbędnych. Nie chcę otrzymywać darów bez charakteru. Zobowiązuję się do posłuszeństwa i ufam, że to Ty określisz rezultaty. Ty jesteś Bogiem, a ja będę posłuszny i będę dążył do tego, o czym zawsze rozmawialiśmy. Wpisz Amen. Jezus wypowiedział te słowa, wznosząc oczy ku niebu i powiedział: Ojcze, nadeszła godzina. Uwielbij Syna swego, aby Syn Twój uwielbił Ciebie, tak jak dałeś Mu władzę nad wszelkim ciałem, aby wszystkim, których Mu dałeś, dał życie wieczne. A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Uwielbiłem Cię na ziemi, dokonawszy dzieła, które mi dałeś do wykonania. Teraz, Ojcze, uwielbij mnie razem z Tobą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. W Ewangelii Jana 17, 1-5 Bóg komunikuje Ci, że Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa. Przestań się martwić. Utorowałem dla Ciebie ścieżkę w przeszłości i bez wątpienia zrobię to ponownie tym razem. Wstań i przyjmij nowy dzień. Bez względu na to, co Cię martwi, możesz być pewien, że mam dobrze opracowany plan. Przekraczam Twoje lęki i stoję po Twojej stronie, potężniejszy niż przeszkody przed Tobą. Nigdy Cię nie opuszczę. Zachowaj wiarę, mój ukochany.
Jeśli wierzysz, potwierdź to Amen. Przesłanie Boga jest jasne. Udzielam Ci mojego przebaczenia. Rozumiem, że często zmagasz się ze stresem i czasami wątpisz w moją zdolność do przebaczenia. Bądź pewien, że Ci wybaczam. Moja miłość do Ciebie pozostaje niezachwiana. Znajdź ukojenie i odpoczynek. Amen. Bóg zapewnia Cię, że pomimo ogromnego bólu, który znosisz, musisz wytrwać w bitwie i nie poddawać się. Na horyzoncie widać upragniony przełom. Kocham Cię. Amen. Zgodnie z wersetem biblijnym z Księgi Jozuego 1:9, czyż nie nakazałem wam? Bądźcie mocni i odważni. Nie bój się i nie lękaj, bo Pan, Bóg Twój, jest z Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Zaufaj Bogu. Jezus jest Zbawicielem.